Dzień dobry Państwu, nazywam się Mariusz Adamiak, reprezentuję Raiffeisen Bank International, emitenta produktów strukturyzowanych. Dziękuję, że zechcieli Państwo poświęcić swój czas na udział w tej prezentacji. Prezentacja pod tytułem Jak inwestować pasywnie w surowce na giełdzie papierów wartościowych. W trakcie prezentacji będę pokazywał kilka przykładów produktów. Proszę jednak pamiętać, że ta prezentacja ma wyłącznie charakter edukacyjny, nie stanowi on, on rekomendacji ani zachęty do zawierania jakiejkolwiek transakcji czy czynności prawnej. Jeżeli któryś z produktów spotka się z Państwa zainteresowaniem, proszę pamiętać o tym, aby w pierwszej kolejności przed rozpoczęciem inwestycji zapoznać się ze szczegółowymi informacjami o produkcie, które są dostępne w prospekcie bazowym, w warunkach końcowych oraz w kluczowych informacjach dla inwestorów zwanych K I T. Bardzo często w kontekście inwestowania pasywnego słyszymy, rozmawiamy o E T F-ach. Ta kategoria produktowa w tej chwili spotyka się z dużym zainteresowaniem wśród polskich inwestorów i nie ma się czemu dziwić, bo wydaje się, że to bardzo prosty sposób na to, żeby rozpocząć przygodę z inwestowaniem, dogodny, nie wymagający dużego wysiłku ze strony inwestora w poszukiwaniu informacji na temat produktu inwestycyjnego, na temat charakteru tego produktu, w jaki sposób on działa. Natomiast warto podkreślić, że E T F-y nie są wyłącznie jedyną formą inwestycji, jaka może być wykorzystywana właśnie w pasywnym podejściu do, do inwestowania. E T F-y są częścią takiej dużej rodziny produktowej, którą określamy mianem Exchange Trade Products, E T P, których zadaniem jest odwzorowywanie zachowania instrumentu bazowego, oczywiście w zależności od profilu wypłaty danego, danego produktu. Są to produkty, które są częścią, są przedmiotem obrotu na rynku regulowanym, w, najczęściej w trybie notowań ciągłych i warto pamiętać o tym, że handel tymi certyfikatami jest również wspierany poprzez obecność animatora rynku, który odpowiada za dostarczanie na bieżąco ofert odpowiednio kupna i sprzedaży. Produkty E T P możemy również scharakteryzować w ten sposób, że są to produkty, które zazwyczaj wiążą się z niskimi kosztami, a jest to jeden też z kluczowych parametrów związanych z pasywnym inwestowaniem.
Jeżeli chodzi o E T P, to jednym z rodzajów tych produktów są certyfikaty strukturyzowane i one od wielu lat są już dostępne dla polskich inwestorów na Giełdzie Papierów Wartościowych w Warszawie. Jest to bardzo szeroka kategoria produktowa. W pojęciu certyfikaty strukturyzowane mieszczą się zarówno certyfikaty gwarantowane, które posiadają ten komponent ochrony kapitału. Są również takie certyfikaty, które dają pewien bufor bezpieczeństwa, bufor ryzyka. Jest to związane z odpowiednią konstrukcją tych certyfikatów, z elementem bariery, który, który jest wkomponowany w produkt. Są również w ramach certyfikatów strukturyzowanych dostępne produkty z dźwignią finansową. Oczywiście nie będziemy o nich dzisiaj mówić. Natomiast certyfikaty tracker wciąż temat nowy dla polskich inwestorów, mimo tego, że od wielu lat dostępny na, na, na polskiej giełdzie. To są właśnie certyfikaty, które naśladują zachowanie instrumentu bazowego i co do zasady mogą właśnie być ciekawą alternatywą do tego, żeby wykorzystać te produkty w celu inwestowania w surowce. Jeżeli chodzi o certyfikaty tracker, zwane również certyfikatami partycypacyjnymi, to w trakcie naszej prezentacji skupię się wyłącznie na tych certyfikatach, których instrumentem bazowym są surowce, czyli w kontekście naszego tematu spotkania certyfikaty, które można wykorzystać do tego, aby, aby mieć ekspozycję na surowce bez konieczności wychodzenia na giełdę zagraniczną, bez konieczności wdawania się w skomplikowane mechanizmy rozliczenia certyfikatów pod kątem podatkowym, certyfikaty notowane w Warszawie, tak więc wszystko powinno być proste, intuicyjne dla, dla inwestora. Na koniec przygotowane zestawienie z domu maklerskiego, z polskiego domu maklerskiego w ramach informacji niezbędnych do wypełnienia deklaracji podatkowej. Co do zasady, w momencie, kiedy produkt jest emitowany, nie jest wyznaczona jego data zapadalności, dlatego mówimy o tym, że certyfikat jest typem open end, natomiast użyłem z, z zwrotu co do zasady, ponieważ może się zdarzyć taka sytuacja, że emitent podejmie decyzję o tym, że wyznaczy datę wygaśnięcia takiego produktu. Oczywiście taka informacja jest wcześniej komunikowana, nigdy nie dzieje się to z dnia na dzień, więc jest odpowiedni czas na podjęcie decyzji, na to, żeby klient mógł sprzedać posiadane certyfikaty, a jeżeli tego nie zrobi, to nastąpi automatyczny wykup i W miejsce posiadanych certyfikatów klient otrzyma środki finansowe. Certyfikaty naśladują jeden do jednego zachowanie instrumentu bazowego. W omawianym dzisiaj przypadku będą to notowania surowców i tutaj w prezentacji również używam celowo sformułowania co do zasady. Będę to jeszcze później szczegółowo omawiał, ponieważ warto pamiętać o tym, iż kurs walutowy oraz proces zmiany kontraktów terminowych może mieć zarówno pozytywny, jak i negatywny wpływ na właśnie ten proces trakowania czy naśladowania instrumentu bazowego. Kwotowanie certyfikatów z racji tego, że certyfikaty są notowane na giełdzie papierów wartościowych, są w złotówce. Musimy o tym pamiętać, że nie mamy do czynienia z produktami zabezpieczonymi walutowo, tak więc pojawia się tutaj ryzyko walutowe i tego, to, to musi być, tego musi być świadomy inwestor. Myślę, że bardzo też ważna informacja jest taka, że nie mamy tutaj żadnych minimalnych wolumenów związanych z minimalnym wolumenów inwestycji. Minimalna wartość transakcji to jest de facto jeden certyfikat, nie da się po prostu kupić pół certyfikatu. I płynny rynek, o którym już mówiłem, na rynku jest obecny animator rynku, który odpowiada za to, żeby na bieżąco dostarczać oferty kupna i sprzedaży. W przypadku certyfikatów proszę nie łączcie Państwo sytuacji związanej z ilością zawieranych transakcji i z, z płynnością, po, po, ponieważ czasami inwestorzy myślą, że jeżeli jest mało transakcji, to znaczy, że rynek jest, nie jest płynny. W, w tej sytuacji to tutaj nie możemy postawić znaku równości, ponieważ w każdym momencie w trakcie sesji giełdowej, jeżeli klient będzie chciał zawrzeć taką transakcję, to animator powinien czekać w, w karnecie z, z, z ofertami. Jeżeli chodzi o certyfikaty tracker, których instrumentem bazowym są, instrum-, których instrumentem bazowym są surowce, to widzą Państwo na tym slajdzie listę dostępnych, wybranych certyfikatów dostępnych na giełdzie papierów wartościowych. Jest to między innymi certyfikat, który naśladuje zachowanie cen miedzi, cen ropy naftowej, cen notowań oleju napędowego, gazu ziemnego, złota czy, czy srebra. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na wysokość spread, ponieważ pojawiają się czasami takie informacje, klienci pytają, to inwestorzy pytają, jaka jest wysokość spreadu, czyli ta różnica między ofertą kupna i sprzedaży, więc od razu chciałem tą, tą informację Państwu zaprezentować, że te spready są bardzo niskie i to nie powinno stanowić bariery wejścia.
Pełna lista certyfikatów notowanych na giełdzie jest dostępna na stronie emitenta lub na stronie Giełdy Papierów Wartościowych. Jeżeli chodzi o konstrukcję certyfikatu partycypacyjnego, jest ona bardzo prosta. Możemy scharakteryzować te certyfikaty w ten sposób, że gdybyśmy chcieli policzyć cenę, aktualną cenę certyfikatu, potrzebujemy znać wartość aktualną instrumentu bazowego, kurs walutowy oraz mnożnik, który jest stosowany w danym certyfikacie. Mając te trzy informacje, podstawiamy je do, do wzoru. Na tym slajdzie widzicie Państwo przykład na podstawie certyfikatu, którego instrumentem bazowym jest notowanie złota na giełdzie londyńskiej, tak zwany popołudniowy fixing. Przyjmijmy, że aktualne notowanie złota to jest nieco ponad dwa tysiące osiem dolarów, aktualny mnożnik zero przecinek zero dziewięć osiem sześć, a aktualny kurs dolara amerykańskiego do złotówki to cztery złote dwadzieścia dwa grosze. Jeżeli podstawimy te dane do, do wzoru, do prostego wzoru, wyjdzie nam wartość w okolicach osiemset trzydziestu siedmiu złotych i to jest tak zwana wartość wewnętrzna certyfikatu, która następnie odpowiednio jest korygowana o wysokość spread, tak aby dostępna była oferta kupna i oferta sprzedaży. Jak widzicie Państwo, odpowiednia cena jest skorygowana, oferta kupna nieco obniżona, a oferta sprzedaży nieco podwyższona od tej właśnie wartości wewnętrznej. Wspomniałem o tym, że do obliczenia wartości certyfikatu konieczna jest znajomość wartości mnożnika, ale powiedzmy o tym, czym jest mnożnik i w jakim celu jest on stosowany. Więc najprościej moglibyśmy opisać to w ten sposób, że mnożnik określa, jaką część instrumentu bazowego stanowi jeden certyfikat. Gdybyśmy zastosowali takie najprostsze porównanie, to wykorzystując już przywołaną cenę złota na, na giełdzie w Londynie, zakładając, że aktualna cena to pon-, nieco ponad dwa tysiące osiem dolarów amerykańskich, jeżeli certyfikat miałby mnożnik jeden, równo jeden, wówczas cena takiego certyfikatu przy zastosowaniu kursu, który przed chwilą pokazywałem na poprzednim slajdu, na, na poprzednim slajdzie, wynosiłaby około osiem tysięcy czterysta osiemdziesiąt osiem złotych.
Dość dużo jak na polskie realia, dlatego bardzo często emitent stara się tą cenę zmniejszać i w sytuacji, kiedy zastosowalibyśmy mniejszy mnożnik, na przykład jedna dziesiąta, wówczas ta cena jest istotnie niższa i jeden certyfikat, cena jednego certyfikatu będzie oscylować wówczas w okolicach osiemset czterdziestu ośmiu złotych. Myślę, że to najprostszy sposób, w jaki mogę opisać, jak działa mnożnik, do którego jeszcze będę za chwilę wracał, ponieważ on będzie istotny w kontekście tego, co w trakcie życia z certyfikatem może się wydarzyć, jeżeli jego instrumentem bazowym są, są kontrakty terminowe. No właśnie. I teraz mnożnik jest, mnożnik może mieć stałą wartość przez cały czas życia certyfikatu. Aktualnie na polskiej giełdzie takich certyfikatów nie ma, natomiast chciałem o tym opowiedzieć, ponieważ takie certyfikaty były dostępne na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Być może one za jakiś czas również będą dostępne, natomiast aktualnie mamy do czynienia z certyfikatami, których mnożnik może się zmniejszać lub zwiększać. Dotyczy to certyfikatów, których instrumentem bazowym są kontrakty terminowe lub certyfikaty, dla których mnożnik będzie się tylko zmniejszał i jest to związane z tym, że w certyfikacie jest mechanizm opłaty emitenta, o czym za chwilę opowiem. Jeżeli chodzi właśnie o ten, o to, o, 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 o te ostatnie, ostatni typ certyfikatów, w których mnożnik tylko się zmniejsza, nie ma możliwości rosnąć. Dotyczy to dwóch certyfikatów notowanych na, na giełdzie papierów wartościowych. Jest to certyfikat, który naśladuje zachowanie ceny złota oraz cenę srebra. W obu przypadkach mówimy o tak zwanej cenie spot, czyli tej cenie, która, która jest publikowana przez giełdę londyńską i mnożnik jest, zmniejsza się ze względu na to, że zastosowany został mechanizm opłaty emitenta, którą moglibyśmy porównać do mechanizmu stosowanego w funduszach inwestycyjnych, czyli opłaty za, za zarządzanie. W przypadku certyfikatu na złoto ta opłata w skali roku wynosi siedemdziesiąt pięć setnych procenta, w przypadku certyfikatów opartych na notowaniach srebra ta opłata wynosi dziewięć dziesiątych procenta w skali roku. Tak więc w momencie, kiedy certyfikat został wyemitowany, mnożnik wynosił w przypadku certyfikatów opartych o notowania złota wynosił zero przecinek jeden, w przypadku certyfikatów opartych o srebro wynosił jeden i odpowiednio wraz z upływem czasu ten mnożnik był korygowany, obniżany o wartość tej opłaty rocznej, o której wspominałem. Natomiast większość certyfikatów opartych na surowcach jest oparta na notowaniach kontraktu terminowego, ponieważ nie ma możliwości inaczej zainwestować w surowce, jak tylko poprzez kontrakty terminowe. Proszę zwrócić uwagę, że na przykład inwestycja w, w ropę. Nie ma możliwości kupienia fizycznie ropy. Za każdym razem odbywa się to poprzez kontrakt terminowy. Dość dużo słyszeliśmy o tych kontraktach terminowych w sytuacji, kiedy mieliśmy do czynienia z pandemią COVID dziewiętnaście. Dużo dużych ruchów zachodziło na rynku terminowym w kontekście ropy. Co prawda wówczas chodziło o ropę typu W T I, ale zakładam, że większość z Państwa słyszało o tej, o tej sytuacji. No właśnie, jeżeli zatem mamy instrument bazowy, który jest, który jest kontraktem terminowym, to każdy kontrakt terminowy ma wyznaczony termin wygaśnięcia. W związku z tym emitent przed tym terminem wygaśnięcia kontraktu, aby kontynuować inwestycję, musi dokonać odpowiedniej transakcji na, na rynku terminowym, czyli zamknąć posiadany kontrakt i kupić kontrakt kolejnej serii. Tylko w ten sposób uchroni się przed tak zwanym fizycznym dostarczeniem instrumentu bazowego, w omawianym przypadku fizycznym dostarczeniem ropy naftowej. W zależności od tego, co dzieje się na rynku kontraktów terminowych, możemy mieć do czynienia z takimi dwoma zjawiskami. Pierwsze określane jest jako contango. Jest to taka sytuacja, w której kontrakt późniejszy jest droższy od kontraktu zapadającego. Jest to taka sytuacja, w której rynek oczekuje wzrostu cen na przykład ropy naftowej. Jest to przykładowo związane z tym, że rynek ocenia, że będzie rosło zapotrzebowanie na ropę. To mogą być koszty, na przykład jakieś dodatkowe koszty związane z magazynowaniem ropy naftowej, to mogą być problemy z dostępnością ropy naftowej i generalnie rynek zakłada, że cena będzie rosła, dlatego każdy kolejny kontrakt jest droższy. Odwrotną sytuacją jest backwardation i to była właśnie sytuacja, o której już wspominałem w trakcie pandemii COVID dziewiętnaście, kiedy radykalnie spadło zapotrzebowanie na ropę naftową, ropy było dużo na rynku i każdy kolejny kontrakt był tańszy. Rynek zakładał właśnie spadek ropy naftowej. W sytuacji, kiedy mamy te dwa zjawiska, one będą miały swój wpływ odpowiednio na zachowanie mnożnika. Chciałbym to właśnie teraz prześledzić z Państwem. Otóż, tak jak mówiliśmy, mnożnik pokazuje, jak certyfikat naśladuje zachowanie instrumentu bazowego i w jaki sposób odwzorowuje zachowanie instrumentu bazowego. Więc mnożnik musi odpowiednio również być korygowany w zależności od tego, co dzieje się z instrumentem bazowym, a będąc bardziej precyzyjnym, co dzieje się właśnie na rynku terminowym I teraz mamy następującą sytuację. Przyjmijmy, że mamy inwestycję w certyfikat oparty na notowaniach ropy naftowej. W najbliższym czasie nastąpi zakończenie, termin wygaśnięcia kontraktu terminowego. W związku z tym musimy, emitent musi dokonać odpowiednio wcześniej zamiany tych kontraktów. Przyjmijmy, że aktualnie mamy taką sytuację, że rynek zakłada wzrost cen ropy naftowej. Aktualnie posiadany przez nas kontrakt terminowy kosztuje trzydzieści dolarów, natomiast nowy kontrakt terminowy będzie kosztował trzydzieści trzy dolary, jest droższy. W związku z tym w pierwszej kolejności dokonywana jest transakcja sprzedaży. Odzyskujemy z, za posiadany kontrakt trzydzieści dolarów. Mając trzydzieści dolarów musimy kupić nowy kontrakt. W związku z tym, że nowy kontrakt jest droższy, nie możemy kupić całego kontraktu. W tym momencie kupujemy część kontraktu terminowego. Jeżeli podstawimy te dane do tego prostego wzoru, który, który Państwo widzicie, czyli podzielimy cenę wygasającego kontraktu przez cenę nowego kontraktu i pomnożymy to przez poprzednią wartość mnożnika. W tym momencie, w tym przypadku dla uproszczenia był to jeden. Przyjęliśmy założenia, że, że, że jest to certyfikat, który, który był nowy i mamy do czynienia z pierwszym, z pierwszą zamianą kontraktów, to jeżeli podstawimy te, te dane, to uzyskamy taką wartość zero przecinek dziewięć zero dziewięć i to będzie nasz aktualny kontrakt, przepraszam, aktualny mnożnik, który również wskazuje, że udział inwestora w rozwoju instrumentu bazowego nieco spadł. Pierwotnie wynosił jeden, po zamianie kontraktu będzie wynosił zero przecinek dziewięć. Odwrotna sytuacja byłaby, kiedy mielibyśmy do czynienia z sytuacją, o której wspominałem, czyli o backwardation. Wówczas, gdybyśmy odwrócili te, te dane, czyli powiedzmy zapadający kontrakt kosztuje trzydzieści trzy dolary, a nowy kontrakt kosztuje trzydzieści dolarów, wówczas ten mnożnik by wzrósł i wynosił w okolicach jeden przecinek jeden. Wówczas ta ekspozycja inwestora na dany instrument bazowy nieco by wzrosła. Musimy o tym pamiętać szczególnie w kontekście długoterminowego inwestowania w certyfikaty strukturyzowane, że mnożnik podlega e, zmianom, podlega dostosowaniu. Tak jak wspominałem, głównie dotyczy tej to sytuacji, gdy certyfikat jest oparty o kontrakt terminowy. Większość surowców opartych jest właśnie o kontrakty terminowe. Nie da się bezpośrednio zainwestować w tak zwaną cenę spotową, więc proszę o tym pamiętać. Oczywiście to nie jest tak, że inwestor musi na bieżąco sam śledzić, przeliczać te informacje. One są dostępne na stronie emitenta. Jeżeli wyszukamy certyfikat po numerze I S I N czy po nazwie skróconej obowiązującej na giełdzie papierów wartościowych, to na stronie emitenta możemy odszukać informację, jaka jest aktualna wartość tego mnożnika. Widzicie Państwo zaznaczony przykład. I oczywiście może być też taka sytuacja, że w momencie, kiedy inwestor ma pierwszy raz do czynienia z danym certyfikatem, będzie się zastanawiał, no dobrze, ale jak, jaki był pierwotny mnożnik tego certyfikatu? Czy on się zwiększał, czy on się z-, zmniejszał? Więc tutaj mm, odsyłam Państwa do warunków końcowych danego produktu dostępnych na stronie emitenta. Warto wejść w ten dokument. Proszę wybrać najstarszy dostępny na stronie, ponieważ to będzie dokument, który był dokumentem pierwotnym, na bazie którego, który został przygotowany w momencie emisji produktu. I wówczas w pozycji dziesiątej, to jest bodajże strona trzecia warunków końcowych, będzie można sprawdzić, jaki był ten początkowy mnożnik. I przykład certyfikatu, którego instrumentem bazowym są notowania ropy typu Brent, kontraktów terminowych, będąc precyzyjnym. Początkowy mnożnik wynosił jeden, aktualna wartość mnożnika jest wyższa, czyli inwestor w, ma większy udział w zmianie instrumentu bazowego. Inny przykład, gaz ziemny, wartość również mnożnika z warunków końcowych na początku wynosiła jeden. Wskutek zmian, które zachodziły na rynku kontraktów terminowych, ten mnożnik się istotnie obniżył i w tej chwili w dużo mniejszym stopniu inwestor partycypowałby w rozwoju instrumentu bazowego. Proszę o tym pamiętać przed rozpoczęciem inwestycji, warto, warto na to zwrócić uwagę, również w trakcie trwania inwestycji. Proszę e, też śledzić informacje o tym, co dzieje się na, na rynku e, surowców, ponieważ nie ma takich inwestycji, które nie wymagają zupełnie zainteresowania po stronie inwestora. Pasywne inwestowanie to inwestowanie, które wymaga dużo mniejszego zaangażowania z naszej strony, ale cały czas to wiąże się z tym, że powinniśmy śledzić informacje o tym, co dzieje się w tym instrumencie bazowym, który, na, w który zdecydowaliśmy się za, zainwestować. I na koniec ważna też informacja, o której już nieco wspominałem, w związku z tym, że certyfikaty strukturyzowane, notowane na giełdzie papierów wartościowych są notowane w złotówce, to należy pamiętać, że mamy do czynienia z ryzykiem walutowym. Jeżeli instrumentem bazowym jest na przykład ropa, która jest notowana w dolarze, to zmiany na rynku walutowym będą miały wpływ na to, co dzieje się z naszym certyfikatem. Odpowiednio umocnienie dolara będzie miało wpływ pozytywny na wartość certyfikatu. Z tego tytułu wartość certyfikatu będzie, będzie rosła. W sytuacji, kiedy złotówka będzie się umacniać wobec dolara, będzie to miało negatywny wpływ i może to skutkować tym, że wartość certyfikatu będzie się zmniejszać. Mam nadzieję, że przedstawione przeze mnie informacje będą dla Państwa użyteczne. Dziękuję Państwu za poświęcony czas. To wszystko z mojej strony. Jeżeli temat certyfikatów strukturyzowanych, certyfikatów Tracker wydał się Państwu interesujący, zachęcam do odwiedzenia strony internetowej emitenta w w w kropka certyfikaty raiffeisen kropka p l. Proszę do nas pisać. Z przyjemnością odpowiemy na Państwa pytania. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.